Z tej strony Kupiłem Super Pro. Dzisiaj nagram taki króciutki opening. Jak widzicie, mam pięć skrzynek, ale to nawet troszeczkę sporo. Dzisiaj będę polował na jakąś nową postać. Nieważne jaka, ale ważne, żeby się dropła. Patrzę na mój profil. Brakuje mi tylko dwóch epików, trzech mityków i trzech legend. Dobra, przechodzimy do otwierania. W pierwszej skrzynce był Dynamite Bar. Do Broka cztery, do Colta pięć. Do Pam sześć, do Karla siedem, fajnie. Do Penny cztery, do Bu sześć, bilet na wydarzenie. No i do Bula ile? Do Bula sześć, do Jessie piętnaście, bilet na wydarzenie. To koniec tego odcineczka. Jeszcze tylko podniosę Pam na kolejny poziom. Dobra. I Poco za dwieście dziewięćdziesiąt, wolałem Pamkę podnieść. Taka lepsza. To będzie koniec odcineczka, więc pa pa!